Cześć, witajcie, wi- witajcie w moim show. Je, em, akurat sobie spacerujemy na ulicy Olimpijskiej. Ale dobra, zacznijmy, bo to dopiero wstęp. Teraz akurat lecimy do kolejnej części filmu. Ogólnie, skoro już powiedzieliśmy, em, gdzie i, em, gdzie i na jakiej ulicy jesteśmy, to teraz em, sobie opowiedzmy co do tego tematu. Ogólnie jeśli chodzi o to, o te okolice, to tutaj jest jakaś, jak, jakiś taki teren, nie wiem jak go nazwać. A tutaj mamy sklepik. I akurat, no, blok. Tutaj mamy skrzyżowanie jakieś, czyli ulic. Ogólnie to nie pamiętam jakich. Ale dobra, teraz przedstawmy osobę, która też z nami.
Witam. Cześć.
No, to jest nasza dodatkowa osoba, która będzie z nami występowała w tym show. Ogólnie idziemy sobie. To jest normalne. Akurat tutaj jest ulica Kusocińskiego. Krzyżuje się później z Warszawską. Ale mało tego. E, ogólnie em, to to jest y, droga przez, przeznaczona dla pieszych. A tam jest chodnik. I my skręcamy w stronę przejścia dla pieszych. Więc na chwilę wyłączam kamerę. No powoli będę kończyć ten show, bo jednak y, zbliżam się do sklepu, a w sklepu nie będzie co nagrywać. Więc dobra, ja już by kończyłby. Już jeszcze ostatnie słowa. Wa, wa. Em, bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał oraz do zobaczenia w następnym odcinku, który może jeszcze dzisiaj, jeszcze dzisiaj będzie. O kurde, patl.